Siema elo, jestem Klanta dziesięć dzisiaj i nagrywam już dzisiaj kolejny odcineczek z Murder Mistery. Oczywiście jestem innocentem, tak jak widzicie w lewym, czekajcie, w, tak, no nad moim paskiem szybkiego dostępu jest napisane na zielono innocent, więc yy, tak. Tak, właśnie mnie zabił morderca. Mm, no więc tak, tak troszkę, takie trochę słabe przywitanie, ale już mam siedemnaście procent na mordercę, więc może będzie troszkę ciekawiej. Weźmiemy warehouse'a. Albo office. Dobra. No, Manor, kurde. Lubię Manora, szczerze. E, nie lubię, e, no tak, dla, nie lubię, po prostu nie lubię, tak powiem. No i co, jestem mordercą, czy co? Nie, innocent, kurde. No ale cóż, powtarzam sobie, że im więcej razy będę innocentem, tym mam większą szansę na murdera jednak. No. Tak czy siak ja będę nagrywał y, dzisiaj odcinki z jak to, z Murder Mistery tak długo, aż chociaż raz nie będę murderem. No więc tak. No, też chciałem tego konia. Koń. No i kurde, oczywiście mi zabrano mojego coina. Dobra, boom. Dzięki za coina. Ops, tutaj spróbujemy zrobić parkura. Chociaż bardzo możliwe, że mi się nie uda. Ops. O, udało mi się. No i świetnie. O, kurde. Właśnie, o tym mówiłem. Hops. Hops. Coin. Nieważne, to jest coin. Ja lubię coiny. Coinie, ja nie jestem mordercą. Yy, o, coin. Świetnie. Kolejny coin. Mam tylko siedem coinów. Kolejny coin. Kolejny coin. O, i fajnie, soda can. Throwable. A, czyli taka po prostu puszka. Spoko. Ja już mam łuk. Hops, się przebiegnę.
No i tutaj, oj. Tak, weźmiemy to. To. I zgarnę sobie tego coina jeszcze. Yy, dziesięć innocentów trochę. To już troszkę mało. Kurde, no właśnie o tym mówię. Tak czasa-, czasami mi się nie udaje. Hops. Potem wskakuję tutaj jakoś i ten. W sumie rzadko mi się udaje, dlatego tak jeszcze dokładnie. Uff. Dobra. Mm. Jeszcze mi się tam uda doskoczyć. Nie, nie, nie uda się. A, bo tutaj w ogóle się nie da doskoczyć. Nie ma. Dobra, to ja będę sobie tutaj chyba gdzieś... A, czekaj, hops. Świetnie. Mm, tutaj teraz. Nie, nie udało się. No dobra, nie będę w sumie coś... Nie będę robił jakichś tych... W sumie nie będę jakichś parkurów, kurde, robił, bo to mi się i tak nie uda. Mm, dobra. Dzięki. Zauważyłem, że te półki, które są jaśniejsze, tutaj nie jest jaśniejsza, to jest ciemniejsza. Te, które są jaśniejsze, jak jest ciemno, to znaczy, że to są przejścia. Hops. O jest. No. Boom. sześćdziesiąt cztery expa już. No chciałbym być murderem, żeby wytestować te, tego soda kana. Mhm. Mhm. O, patrzcie. Tu taki ani nic, ani nic. Jezu, się wystraszyłem. Wystraszyłem. Morderca z... Co? Typek z ten. Typek yy, na niewidzialności był. Kurde, ale epickie. Serio, epickie to było. Say what? Naprawdę wielkie say what. Ha. Latający łuk. Polecam. Najfajniejsze jest to i takie trochę dziwne, że jak to, jak już się ma łuk, to jak to, to nawet jak... O, ktoś czterdzieści trzy aż zebrał. Dużo. Że nawet jak... Serio? A to ja ją minęłam, to jest awka.
Jest ta awka! Dobra, dwanaście procent na mordera, trzynaście procent już na mordera, to może się udać. Dobra, office. Yy, dobra, bum, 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 bum. To nie jest cheatowanie, ludzie. Manor znowu. Co, ja tylko głosowałem na Office'a? Łe. No, murder przynajmniej. No kurde. Na pocieszenie chciałem inno, na, te, na pocieszenie chciałem murdera i kurde, oczywiście innocent, nie, bo po co? Bo po co, kurde? Po prostu po co, tak? Po co? No po co? Po, a, dobra, już wiem, kto jest szeryfem. Chomik jest szeryfem. Polecam. Chomikowy szeryf. No czemu by nie? A w sumie ten chomiczek słodko wygląda. piętnaście innocentów nadal. No, morderca nie grzeszy. Nie zabija. Hmm. Tak, typowe miejsce dla mnie. Hmm, ja szukam takiego trochę innego miejsca. Sheriff Dead. O, to już ten. Już, już, już ten. O. Ty! Ty, ja na to nie wpadłem wcześniej. Niezła kampa w sumie. Tak, no wcześniej serio na to nie wpadłem. Można coś takiego zrobić. A, tylko to nie wejdę, kurde. dziewięć innocent left. Ops, dzięki za poła. Sheriff Dead. Ciekawe, gdzie, gdzie Dale zrobił? Gdzie, gdzie jest ta półka też? A. Nie, gdzie ta półka? Serio? A, tutaj. Ja cię kręcę. Muszę tutaj wejść. Tutaj skręcić. Dobra, zgarnąć sobie tego coina i tego. Co? Dlaczego wygraliśmy? Ktoś zestrzelił tego? Murdera? Tak. Aha. Tego typa nawet nie widziałem. Serio, ciebie nie widziałem, typek. A nie, widziałem go. Widziałem go. Widziałem tego typa, ale to raz.
trzydzieści trzy procent! O jak cię kręcę! O, już się cieszyłem. Ale tu, tu był mój rekord, yy, ten, rekord yy, mienia procentów na ten, na murdera. Naprawdę nigdy nie miałem trzy, trzech aż. Znaczy trzydziestu trzech, przepraszam. To było serio, to największa była ilość, jaką kiedykolwiek miałem. No halo! No i oczywiście sobie z mojego spotkania poszli. Jestem innocentem, bo czemu by nie? Już się cieszyłem. Ale po co? Naprawdę, po co być murderem? I sobie wytestować ten nowego, nowego throwable. Po co? Ale jakby to moje trzydzieści trzy procent, te moje trzydzieści trzy procent zostało, to bym był na pewno ten mordercą! Mordercą jest ninja! Wiem, słaby ten. Go nie mordercy. Ja to... Ale on obok mnie przebiegł. What? Say what? No po prostu chyba nie zauważył, ale ja, ja wiem, że jesteś mordercą, typek. Ja potrzebuję tylko jeszcze czterech coinów i ten typek ma przerąbane. Bo ja wiem, że, on, że właśnie on jest ten. Ninja! Ninja! Dobra, dzięks. Ninja. No, dwa coiny. Please, dwa coiny. Jeden coin jest! Ninja, where are you? No co już zabili tego ninja? Eee. Łaba. No, wiedziałem, że on jest ninją. <laughs> Że on jest ninją, co ja gadam. Że on jest murderem, ale jeden jest ninją, no tak. Spoczko. W ogóle nie wiem, skąd typy biorą tego skina. Nie wiem, czy on jest za darmo, czy jak, kurde. szesnaście procent. Mm, throwable phone soda can. Ale serio, te, throw, te throwable, te throwe... No te rzeczy, które mi się rzuca, nie wiedziałem, że je tak łatwo, tak, no, tak często się je zdobywa. A, nie, ten, bo to jest, a dobra, office znowu. No, morderca, please. Nie chcę mieć nudnego odcinka. Ja teraz będę innocentem, to kurde, kończę odcinek. Tak, no dobra, no to tak jak mówiłem, siema, elo, siema, elo, siema, nara. Siema.